Witajcie w dzisiejszym odcinku. No ja wiem, że długo nie było tego odcinka, no ale chciałem jeszcze coś to nagrać o aucie. No wiadomo, o nowym aucie. Zaraz sobie opowiem w odcinku. Opowiem wszystko na temat moim drugim autku. No i co właśnie Opel Agila. To proszę bardzo. Taki wygląda. Mini, mini fajny, niemiecki. To jest dobra. No i dobra, i tutaj właśnie tak wygląda od góry. Taka długość. Tutaj mamy coś bardzo fajnego, taki mamy styl. No, jak to możemy powiedzieć, taki grzebień, taki fajny. Co dzięki temu jest lepszy opływ powietrza w czasie jazdy. No i jest fajne autko, takie duże. No i pokazuję Państwu ten dług. Tył. Tutaj Agila, taki napis, no i Opel. No i tutaj mamy <clears throat> taki jak busik. Otwieramy bagażnik. Zaraz zobaczycie, jak to jest w środku. Bagażnik jest oczywiście większy. Jest większy od Matiza. I to jest bardzo fajne, że można usiąść sobie pod tym klapą i dzięki temu można sobie nad jeziorem czy grilla sobie zrobić i chroni przed słońcem oczywiście. To jest bardzo fajne. Bardzo fajny pomysł. I tutaj na moją wysokość, mój wzrost naprawdę pasuje taka klapa. No i zobaczymy tutaj, zobaczcie, tutaj tak bagażnik. Bagażnik no jest trochę większy od Matiza, to jest większy, a jak siedzenie się złoży, to jeszcze będzie większy. No nie, tam 600 czy 650 litrów tam będzie. To jest, no to już jest większe auto, co mogę powiedzieć. No i tutaj zrobione jest tak w Oplu, co na razie jeszcze nic nie zrobiłem. Jedyne co wymieniłem tylko pasek klinowy. Wymieniłem olej. Wiadomo, trzeba wymieniać olej, bo to trzeba wymieniać olej.
Co tam jeszcze zrobiłem? Aha, i zrobiłem świecę, wymieniłem, no i cewkę. No i od razu już pokazuję silnik. Jak wygląda silnik od środka i od wszystko. I no i oczywiście dźwięk silnika też musicie słyszeć, że on jest naprawdę o wiele cichsze auto niż no Matiz, wiadomo, niektóre trzygarowe, można powiedzieć pierdziawki, kosiarki, nie takie trzycylindrowe. No i zobaczymy, tutaj mamy silnik Ecotec, taki typowy oplowski silnik. To jest najlepszy silnik, bo tu mamy rozrząd, oczywiście rozrząd na łańcuszek. No i co tutaj mamy? No i trzycylindrówka, no wiadomo, raz, dwa, trzy, no tak jak w Matizie to też, tylko że jest większa już pojemność. Tutaj mamy już 1.0. No i co tutaj? Tutaj no to wymieniłem przeze mnie ten płyn chłodniczący, bo już był stary. No i co? Olej, no i to taki olej wlewam, no taki Platinum, o taki powinno się wlewać do takich silników z łańcuszkiem rozrządu. Taki musi być o takiej gęstości według instrukcji. Taki olej trzeba wymieniać. No i co? No i taki mały silniczek, tak? Zobacz, biorę sobie rękę, moja ręka, ja kładę, no malutki silniczek, ale naprawdę daje radę. Niezły potwór. Dobra, kolega zaraz odpali auto i będziecie słuchać. Proszę odpalać. No, proszę odpalić auto. Ono bardzo fajnie. Słychać? Nie słychać. Patrzcie, jak demon. Jak cichutko chodzi. O, cichutko. Cichutkie auto. No takie trzycylindrowy dźwięk, no to jest wiadomo, nie? Trzycylindrówka, pierdziawka, ale naprawdę jest super auto. Tylko że to auto jest po prostu ciche. Jeśli macie sprawny rozrząd, łańcuszek, no i oczywiście jest bardzo zdrowy silniczek, nie pije oleju. To cichutko chodzi, możecie posłuchać. O, już zgasł, ale to jest naprawdę cichutkie auto. Dobra, ja chciałem pokazać, tak wygląda środek w Oplu. Mamy tutaj jest wysokość, powiedzmy 10 cm czy 9 cm wysokości. Środek jest oczywiście większy, no tak mini fan. Tutaj mamy dłuższą długość. Tutaj mamy światła. Już odpalam. O, tutaj mamy światełko. Tutaj mamy światełko. Dobra, i tutaj mamy <clears throat> takie siedzenie. One jest w kolorze niebieskim, oczywiście mój ulubiony kolor, który zawsze lubiałem, taki kolor. No i co, mogę pokazać, fajny jest środek, naprawdę jest cichutko w środku. Nie ma tutaj żadnego hałasu, żeby się nie głośno chodził. Jeszcze o wiele lepiej, o wiele ciszej niż w Matizie.
No i co mogę powiedzieć? No i tutaj jest pięciobiegowa skrzynia. Tak wygląda. Pięciobiegówka. No i tutaj mamy kierownicę. Oczywiście to już jest o wiele bezpieczniejsze auto, ponieważ posiada poduszki powietrzne, więc jeszcze bezpieczniejsze auto. Ale widać naprawdę, to auto jest trochę wysokie, mogę powiedzieć. Naprawdę wysokie na taki mój wzrost. Naprawdę super pasuje auto i z tyłu można wszystko też przewozić. To jak busy. To jest taki bus, tylko że po prostu jest wersja pomniejszona, minivan, tak można powiedzieć. Ale naprawdę to jest super auto, żeby można coś tam powozić, nie wiem, worki ziemniaków, no nie będę się śmiał, że worków ziemniaków tam będę wozić. Ale wiesz, o co chodzi. No dobra, i co mogę powiedzieć? Auto jest naprawdę komfortowe, to nie jeszcze lepsze i siedzenie naprawdę są bardzo wysokie i dzięki temu jest wysoka widoczność przed kierownicą i przed szybą przed nią jest lepsza widoczność na drogę. O wiele jest lepsza widoczność, ponieważ siedzenia są wysokie, można regulować, można tutaj po prostu przesunąć, jeśli osoby są niskie, czy niskie na przykład. No i co, mamy bardzo fajne nowość, piszczałka, że jak otwierasz drzwi, to ona po prostu piszczy. Jak na przykład światła zostawisz, to one też lubią piszczeć i one też długo piszczą. Co mamy tutaj fajnego? Tym jak w każdych busach. Mamy taki fajny schowek, taki duży schowek mamy. Możemy tutaj położyć, nie wiem, picie. To jak już w busach. W każdych busach takie mają schowki. Tutaj mamy schowki, tu mamy schowki. I tutaj jest naprawdę dużo jest schowków, mogę powiedzieć. I tu też jest taki schowek. Tu jest schowek, tu jest schowek. Tu mamy schowek. Tu mamy schowek. Tu mamy schowek. A co jest bardzo fajnego, jak włączę światła, świecą się te w środku popielniczki. To jest fajne, bardzo fajne. Jeśli palisz w aucie, jest ciemno w nocy, to jest bardzo fajne. Ale to bardzo fajne jest. Tutaj mamy schowek jak w Daewoo Tico. Tico takie miały zawsze takie schowki śmieszne. Tutaj miały schowki w Tico. No i co mogę powiedzieć? Bardzo fajny jest środek, zadbany, wiadomo. Kierownica, tutaj mamy licznik. Nie ma tego obrotomierza, to jest minus, ale dla mnie to jestem już przyzwyczajony. Tutaj mamy zegarek, tutaj temperatura i tu, a tu zawsze wyświetlały się, jaka muzyka tam leci, no tylko że to jest, tam jest radio nieoryginalne, bo to z Matiza wziąłem takie radio.
Fine non ha senso, penso che pure in questo inferno
Bardzo, bardzo fajny jest dźwięk, jest taki czysty dźwięk, mogę powiedzieć. I naprawdę bardzo dobry bas ma, mogę powiedzieć. I naprawdę jest cichutki, czekaj.
Senza ne uscirò, vado avanti e non ci penso, questo inverno passerà.
Chciałem jeszcze powiedzieć, że jeszcze z tyłu są te głośniki. Takie są głośniki tutaj. I tu są z tyłu głośniki. No i tutaj mamy lampkę taką fajną. No i tutaj mamy głośniki. To jest bardzo fajne. No dobra, tutaj tak widać długość Opla, no jest naprawdę długie auto. No i oczywiście powiem, jak to wygląda ten progi. Progi są naprawdę w niezłym stanie, jeszcze lepszym stanie. No i oczywiście nie jest pognite auto. A ludzie zawsze mówią, że Ople gniją, że no wiadomo, niektóre Ople gniją, no ale to zależy od wersji. No ale jednak te auto, ono jest ocynkowane, co dzięki temu nie rdzewieje i ma lepszą powłokę. No i zobaczymy tutaj, no i mogę pokazać progi, jak wyglądają progi. No progi są zabezpieczone, bardzo dobrze zabezpieczone, nie tak jak w Matiza, nie? W Matiza to raz zabezpieczali, czy nie zabezpieczali, co już mówiłem we wcześniejszych odcinkach, że no, jak to było, że FSO rzadko tam zabezpieczali blachę, ale były też takie, był dodatek, że można było kupić auto z ocynkowane, tylko że już dwukrotnie droższe. Ale lepiej kupić dwukrotnie droższe auto i dłużej pojeździć. Opel posiada wspomaganie elektryczne. Widać, że bardzo leciutko chodzi kierownica. Nawet mogę paluszkiem sobie skręcić. To nie tak jak w Matizie, ale jazda autem jest naprawdę bardzo wygodnie się jeździ. Jest inne, całkiem inne sprzęgło, ono po prostu jest bardzo takie czułe. Nie tak jak w Matizie, w Matizie to od razu ten. No i tutaj tak będzie wyglądała jazda autem po mieście. No i tutaj jedziemy po mieście. No i zobaczymy, jak to wygląda. No i się zbiera, bardzo dobrze się zbiera to silnik. No i taki trzygarowy silnik to naprawdę sobie się zbiera. Pięcioskrzyniowa, pięciobiegówka, ale dobrze śmiga. I tak wyglądam, no i zamykam okna. Słychać coś? Nie jest słychać. Jest cichutko w środku, naprawdę cichutko jest w środku. I nawet mogę spokojnie mówić cichutko, nie muszę krzyczeć, wiesz, ale bo to są wygłuszające maty w środku, w drzwiach, w niektórych autach posiadają wygłuszające. No i tak wygląda taka jazda po mieście. Zobaczcie, jak tutaj mamy dobrą widoczność na drogę. Tutaj inaczej się jedzie. Cichutko, mało pali. Okej, już mówię o spalaniu. Tak szczerze, auto może litr więcej pali. On pali 6 litrów na 100 km, a w trasie potrafi zejść do 5 litrów, w mieście 7-8, zależy od stylu jazdy.
No jak ktoś szaleje, no to wiadomo, więcej spalenia, ale tak naprawdę średnie spalanie tego auta wynosi 6 litrów. Pełny bak, co tutaj mamy? Pełny bak wyjdzie na około 800 km i z pełnym bakiem przejdziemy spokojnie do Warszawy. No i tam już po drodze, no to wiadomo, trzeba potankować jak z powrotem, ale tak bak wynosi 41 litrów, pełny bak. Kiedyś tankowałem auto do pełna z rezerwy. To weszło czasami 45, 44, ale to już pod korek wtedy już weszło. No i taka jazda autem naprawdę taka przyjemna, uprzymilająca jazda po mieście, po wszystkich terenach górzystych, jest cichutko w środku, nic nie słychać i dobrze się jedzie. No i widoczność, zobaczcie, jaka widoczność na taką drogę jest naprawdę jest większa szyba. Szyba jest taka bardziej podłużna i ona jest po prostu większa. I wszystko widać, co jest w środku, więc naprawdę polecam kupić samochód za takie, no już nie śmieszne pieniądze, tylko że już od 3000 na pewno znajdziecie takie auto, które będzie tyle kosztowało. Tego trzeba takie trafić, jak ja trafiłem na pierwszą właścicielkę, która naprawdę bardzo fajnie dbała i tanio kupiłem, około 3700 zł kupiłem. Kochani, w dzisiejszych czasach już nie jest tak, że od 1 stycznia 2020 roku już trzeba płacić za rejestrację pojazdu, czyli około 180 zł trzeba zapłacić za rejestrowanie. W ciągu 30 dni trzeba rejestrować pojazd. No to już jest jeszcze dodatkowy koszt. No i jeszcze ubezpieczenie, a ubezpieczenie na mnie wyszło około 1200 zł na cały rok wyszło ubezpieczenie. W Link 4 wyszło na mnie ubezpieczenie, to więc to jeszcze tak w miarę. Na taki silnik 1.0. A jak będzie silnik, nie wiem, 1.9, to wiadomo, więcej wyjdzie, nie? Bo to oni patrzą zawsze, ile masz prawo jazdy, jakie masz prawo jazdy i wiek. Dobra, skręcanie bardzo jest przyjemne, leciutko kierownica chodzi, mogę powiedzieć. Nie muszę dwoma palcami, dwoma rękami, przepraszam, dwoma rękami nie muszę, jak w Matizie czy w innych autach, które nie posiadają wspomagania. To auto posiada wspomaganie elektryczne. Co jeszcze jest fajnego w tym Oplu? Opel posiada hydrauliczne sprzęgło. Czyli takie sprzęgło na powietrze, że po prostu naciskasz i ona po prostu pompuje. Sprzęgło, nie? To jest bardzo leciutko chodzi sprzęgiełko, bo sprzęgło na lince, no to wiadomo, trzeba co jakiś czas smarować, smarować linki, żeby lepiej chodziło.
Ale takie auto na długie podróże naprawdę polecam. Ale przy takim silniku 1.0, no tak średnio bym powiedział na taką długą podróż. Słuchajcie, też jest taka wersja Opla Agila, że Opel Agila posiadał 1.3 diesel. Diesla jeszcze sprzedawali i to jeszcze o wiele mniej palił niż taki ten silnik, co ja mam, 1.0. On palił 4 litry. No wiadomo, diesel mało palił, nie? Bo to jest inny cykl pracy, nie? Silnika. Auto nie posiada klimatyzacji, no to jest taka troszkę bieda, ale posiada lusterka elektryczne, że możemy po prostu sterować tutaj lustereczka, o, i tutaj mamy elektryczne lusterka. No to jest już trochę dla mnie nowość, no bo ja jeździłem starymi kratami, to wiadomo, całkiem jest inna nowość. No i dobra. Wjeżdżamy na miejsce i tego. Dobra, jedziemy prosto. Nic nie ściąga, auto naprawdę się dobrze prowadzi. Jeśli odcinek się wam spodobał, dajcie suba, polajkujcie, napiszcie komentarz i w następnym odcinku może jakieś inne auta będę nagrywał o innych autach, albo jakieś vlogi, nie wiem, z Oplem, może coś o Oplu będę nagrywał. No to zdrówka, ziomeczki.